Przygotowałam dla Was dzisiaj materiał dotyczący rysowania brył. Zapraszam Was do tego, aby nauczyć się bądź powtórzyć zagadnienia z proporcji. Przygotujcie sobie papier oraz ołówki 2B, 4B oraz mogą to być twarde ołówki H, które przydają się bardzo w rysowaniu brył podstawowych. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj przećwiczyli te zagadnienia, których do tej pory nie opracowywaliśmy. Także zapraszam Was do materiału. Przydadzą się również gumki oraz być może wyciorki i chusteczki, ponieważ będziemy rozmazywali tło.
I teraz mam dwie. Gdzie sobie wymażę. To się wydarza, kiedy w Photoshopie wymaże się tło, widać takie kwadraciki. Dobrze. Także ja teraz użyję tych brył do tego, żeby one stały się moim modelem. Skleję je sobie z poprzednią warstwą i na następnych będę rysowała. Pracę zacznę od tego, żeby wybrać odpowiedni pędzel. Mogę tutaj sobie dostosować, tak jak w rysunku, jego twardość, krycie, czyli jakby siłę nacisku oraz wielkość. Z dostępnych tutaj kształtów widzę, że ja akurat lubię malować tymi pędzlami, które się troszeczkę rozmywają na środku, bo to są dla mnie takie bardziej naturalne, niż odcień jest taki dosyć istotny. Biorę taki ciepły grafit. Okay. Jakby siła nacisku pozwala naśladować mi siłę nacisku zwykłego ołówka. Kiedy już wybrałam pędzel, w momencie, kiedy mam wybrany pędzel, mam już swój model, mogę zacząć rysować. Jest parę podstawowych zasad, które używamy przy rysowaniu brył. Ja je teraz omówię. Pierwsza z nich to taka, że siła natężenia linii w W pierwszym rzędzie, to znaczy w miejscu, w którym bryła jest najbliżej nas, bo najbliżej nas w tym momencie jest ta kula, a za nią jest właśnie ten żółty prostopadłościan na bazie prostokąta, to ta bryła dla nas tej kuli automatycznie będzie mocniejsza i ciemniejsza. I co się wydarzy? Wtedy, kiedy ona jest z przodu, to zasada jest taka, że ona musi być ciemniejsza, ponieważ oko przyciąga większy kontrast między bryłą a tłem. Dlatego ta bryła z przodu musi być ciemniejsza, żeby ta optycznie, która jest za nią, nie wychodziła nam do przodu. To będzie dosyć proste do osiągnięcia akurat w tym przypadku, ponieważ ta czerwień jest znacznie ciemniejsza w skali szarości od tego żółtego prostopadłościanu. Jest jeszcze taka zasada, która mówi o tym, że wszystkie linie pionowe są proste. Ja je teraz narysuję. Troszkę za dużo jest ten pędzel. Wszystkie linie pionowe są proste, niezależnie od tego, jak nam się wydaje, że one mogłyby wyglądać. Nawet jeśli nam się wydaje, że ta linia mogłaby być troszeczkę gdzieś przechylona, to ona jednak za każdym razem będzie prosta. Z liniami poziomymi już nie jest tak prosto, ponieważ je trzeba dostosować do tego, w którą stronę. Tutaj widać, że to zdjęcie jest troszeczkę nawet przechylone, więc będzie można to poprawić. Ok, czyli posiadam linie pionowe. Kolejna zasada dotyczy linii poziomych. Poziomych, które biegną pod skosem, punkt zbieżny w perspektywie. Co to oznacza? Oznacza, to jeszcze jest jedna linia pionowa, ale ona jest dosyć delikatna. Co to oznacza, że mamy punkt zbieżny w perspektywie? Ja tutaj już wstępnie zaznaczyłam jeden punkt, ale mi się wydaje, że on będzie troszeczkę bardziej w miejscu oddalonym. To znaczy, że gdzieś tam kończy się moje widzenie wszystkich tych przedmiotów, które gdyby tutaj stały w rzędzie, to wydaje mi się, że nawet gdzieś tam, to one gdyby stały tutaj w rzędzie, wszystkie, to gdzieś tam by to malałyby i malały i w końcu w którymś miejscu gdzieś w odległej przestrzeni kończyłyby się i ja już ich bym nie widziała. Wybierając sobie taki punkt, ustalam, że Tutaj nawet trochę niżej. Ustalam, że gdzieś tam w przestrzeni jest takie miejsce, w którym ta bryła, ten mój zasięg wzroku będzie się kończył. I przy takich projektach wypuszczonych z programów 3D ta zasada często nie jest do końca zachowana, ponieważ to jest zasada rysunku i programy trójwymiarowe nie zawsze ją mają zapisaną w swoich algorytmach. I tutaj też widać, że ta bryła jest taka troszeczkę zbyt kwadratowa z tej tylnej strony. Więc ja staram się uwzględnić to, że gdzieś tam naprawdę już nie będę w stanie zobaczyć, co się wydarza. I jeśli porównam sobie ten fragment, odcinek linii, który mam, ten odcinek linii, który jest, no dajmy na to tej wysokości, to jest mój odcinek, oraz odcinek linii, który jest z tylnej częścią, zakończeniem tej bryły, to ten przód zawsze jest troszeczkę dłuższy od tego tyłu. I to mi wskazuje później na to, że mój punkt zbieżny naprawdę się wydarzy, że te linie nie będą się rozbiegać, tylko że one będą właśnie się zbiegały i moja perspektywa jest zaznaczona poprawnie. To samo się dzieje w przypadku linii na górze bryły. Teraz wymażę to niepotrzebne. To samo się wydarza właśnie w przypadku tych linii z przodu tej linii. To jest stąd. Ona zawsze musi być troszeczkę szersza od tej linii tutaj. Oraz to tak samo ta linia, która jest tutaj schowana, musi być szersza od tej linii, której tak naprawdę nie widzimy, a na rysunku ona będzie zaznaczona. Ja muszę tak po części sobie wymyśleć, jak to się tam wydarza, że ta bryła do siebie pasuje. Cała właśnie zabawa polega na tym, żeby dobrze to wymierzyć i żeby one wszystkie, ta linia z tyłu od tej z przodu była węższa, czyli ta z przodu szersza, ta z przodu od tej z tyłu też, żeby była szersza, ta przednia od tej tylnej, żeby była dłuższa, tak samo ta od tej, której w ogóle nie widzimy, a jej ułożenie musimy sobie wymyślić po to, aby wszystkie linie, które tutaj się pojawią, kiedyś gdzieś tam za jakąś, dajmy na to 1000 metrów, Kiedyś gdzieś tam daleko mi się zbiegły w jeden punkt. Jeśli one będą dobrze narysowane, a ja tutaj już widzę, że jak wprowadziłam tę linię, to ona jednak była troszeczkę za szeroka. Jeśli ja sobie dobrze ten punkt narysuję, to on wtedy będzie zbiegał się. No, tylko że ta linia nie może być taka mocna. Dobrze, żeby na potrzeby tego materiału nie zafiksowywać się zbyt mocno na rysowaniu prostych, pionowych i poziomych oraz linii, ponieważ to jest kwestia najlepiej do przetrenowania na dużym formacie, a wydaje mi się, że znacznie ciekawsze jest to, co wydarza się na tej kuli, którą tutaj mamy. Ja nie chcę malować bezpośrednio na swoich plam kolor cieni na tych przedmiotach, dlatego zaznaczę jeszcze tylko miejsce, w którym jest ta bryła, albo w ogóle zrobię to na zasadzie zaznaczenia. I myślę, że od tego momentu już można zacząć rysować tak bardziej uważnie. Tutaj nawet za dużo wyszło. No, powiedzmy, ok. A tutaj mam całe zaznaczenie. Tutaj sobie... O, to ciekawe. Okay. Sobie to zaznaczenie tutaj przeniosę. I co ja bym chciała? Chciałabym się skoncentrować na tym, że na kuli samej w sobie istnieje bardzo dużo ładnych, jasnych, delikatnych cieni, które fajnie określają tą bryłę. To jest cień, który można rozmazać ołówkiem, ołówek wyciorkiem. I to są bardzo ładne, delikatne kształty, które określają. Fajnie jest, jeśli się nie używa zbyt ostro zatemperowanych kształtów ołówków i delikatnie się ciągle po bryle. Ja spróbuję to teraz opisać kształtem cienia całą kulę.
A w miejscu, gdzie ona jest najbliżej mnie, czyli tutaj, rozsądnie by było umieścić najfajniejszy, taki najbardziej intensywny cień oraz światło. Ponieważ rysowanie kuli i dochodzenie do perfekcji w rysowaniu kształtów takich obłych i delikatnych bardzo dobrze prosperuje na przyszłość w momencie, kiedy chcemy nauczyć się rysowania postaci. Muszę zrozumieć, patrząc na taką bryłę, gdzie jest ten najbardziej intensywny, kontrastowy punkt i go po prostu zaznaczyć. W tym celu się różnicuje nasycenie cienia. Tak, tutaj ten cień zaznaczę za pomocą takiego bardzo łagodnego przejścia. No. Jakby żeby ten rysunek był czysty, to całe to, co się dzieje, całość tego, co się dzieje na zewnątrz, wymazuję. Ok, powiedzmy, że ta kula przypomina to, co wydarzy się na moim modelu, ale ja nie chcę korzystać tylko z tego modela, więc ten rysunek sobie przenoszę. Będę korzystała z modela, jednak chciałabym, żeby on nie był tym najważniejszym elementem. Ten cień sobie tutaj przeniosę, skoro udało mi się go wypracować. Dobrze, teraz mogę zacząć pomału kończyć swój rysunek. Zależy mi na tym, żeby jego jakość była jak najwyższa, dlatego spróbuję osobno skończyć go niezależnie od modelu, ponieważ uznam, że moje źródło światła jest w troszkę innym miejscu i z tego co widzę, te linie są dosyć intensywne tego przedmiotu z tyłu, a ja bym jednak wolała, żeby to, co wydarza się na tej kuli, było najważniejsze. Dlatego niezależnie od tego, co wydarza się w modelu, O, mi się wydaje, że taka ciemna, mocna kula będzie tutaj dobrą grę robiła. Połączę już je tym razem ze sobą. I niezależnie od tego, co wydarzy się na modelu, ponieważ ważne jest, żeby w trakcie rysowania patrzeć na to, co się dzieje, to jednak po to, żeby zakończyć rysunek, najlepiej jest troszeczkę jakby spojrzeć na niego w sposób już taki niezależny. I u mnie to się wydarzy w tej przestrzeni. Więc sobie go tak... Okej, będzie widoczny, ale będę starała się jakby przemyśleć tą kwestię, czy wszystko na tym rysunku, który zrobiłam, jest mi potrzebne. Ok. I teraz można spróbować pobawić się linią, ponieważ tutaj tą warstwę rozjaśniłam i generalnie mogłabym zostawić tą bryłę z tyłu jako taki cień, który gdzieś tam jest punktem odniesienia dla mnie do tego, co się dzieje tutaj z tą kulą na tym pierwszym planie. Jednak mi się ta bryła dosyć podoba, więc spróbuję ją troszeczkę mocniej zaznaczyć. Zasada jest taka, że jeśli kula jest na pierwszym planie, to ta bryła z tyłu musi być dosyć delikatna. Oczywiście te wszystkie linie, które przechodzą przez tą kulę, są jak najbardziej w porządku. Więc ja teraz jeszcze, to jest też warte, żeby podjąć ten temat. Teraz spróbuję tak w taki bardzo delikatny sposób zaznaczyć te linie, które tutaj są. Najlepiej jest takie rzeczy rysować odręcznie. Jednak na początku, kiedy uczymy się rysować bryły, to tak naprawdę wszelka pomoc jest wskazana. O, i ta linia już tam jest taka trochę mocna, więc jeszcze poświęcę troszeczkę więcej czasu na ten tutaj z przodu. Ta zabawa może się wydawać nie do końca potrzebna, jednak w momencie, kiedy nauczymy się patrzeć na przedmioty w taki troszeczkę konstrukcyjny sposób, te bryły później łatwo jest odnaleźć we wszystkich kształtach. Więc jeśli komuś jeszcze geometria nie przypadła do gustu, to dla wszystkich rysujących jest to podpowiedź, że jest to jedna z bardziej ciekawych dziedzin. Postawiłam na to, żeby ta linia była najmocniejsza. Zostało mi tutaj bardzo dużo brudów dookoła tej kuli. Moje założenie jest takie, żeby to był czysty rysunek. Jest jeszcze taki jeden zabieg rysunkowy, który też można zastosować. Bardzo fajnie działa na wyobraźnię tej osoby, która pierwszy raz zobaczy nasz rysunek, a mianowicie to jest to, że narysujemy tło, że my rysując rysunek, projektuje się go tak, aby tło było w kolorze, tych linii prowadzących nie trzeba usuwać, ale tło wtedy zaznacza się w kolorze dosłownie tej ostatniej linii. Ja to zrobię za pomocą pióra i wtedy to naprawdę wygląda świetnie, ponieważ bryła zaczyna nam się delikatnie rozpływać. Nie wiem, może takie duże nieokreślone tło zrobię. Stawię zaznaczenie. Tak, 0. I całe to tło. No i wydarzyło się to, czego się spodziewałam, czyli ten prostopadłościan jest teraz za jasny. Tutaj jest dobre pole do tego, żeby troszeczkę się na nim skoncentrować. Tak dla odmiany, jeśli na tej kuli jest bardzo, bardzo łagodna linia, plama, to do zrobienia tego tła chyba będę potrzebowała wyłączyć sobie ten model na razie. Albo go zakryję. No tak, zakryję go.
Dobra. To tło teraz delikatnie sprawię, żeby ono jednak było takie łagodne, ponieważ każda ostra linia przyciąga uwagę mózgu, to ja bym chciała, żeby to było taka bardzo łagodna, delikatna. Aha. Co tu się wydarzy? Okej. Moje tło będzie takie bardzo łagodne. I tutaj nawet troszeczkę zajechałam. Myślę, że to jest jak najbardziej w porządku, ponieważ w tej sytuacji wybieram sobie źródło światła, które tak naprawdę jest gdzieś tutaj, wrzucone z przodu od góry. No i tutaj będzie moje źródło światła. I zgodnie teraz z tym źródłem światła będę zacieniowywać tą bryłę. Tutaj w zasadzie można użyć wyciorka albo chusteczki. Ja teraz pokażę, jakby to mogło wyglądać, gdybym używała ołówka cienkiego. Tylko że na osobnej warstwie, bo to naprawdę można bardzo szybko popsuć. No i jeśli lubię rysować ołówkiem, a lubię, sprawia mi to przyjemność. I jeszcze się nie przekonałam do tego, żeby całość rysunku robić na miękko, bo uważam, że na przykład ciekawsze jest rysowanie ołówkiem. I to teraz będę musiała poświęcić odrobinę czasu na to, żeby sobie tą bryłę zacieniować, ale jeśli będę to robiła w ten sposób, to jednak będzie to dosyć ostre. Mam dwa rozwiązania. Ja tego nie wymarzę do końca, bo każda rozsądnie postawiona linia jest warta tego, żeby ją zachować na rysunku. To można rozwiązać tę kwestię w taki sposób, że ołówek kładzie się bokiem. Ja będę tutaj imitowała teraz taką troszeczkę grubszą linią, ale być może nie umiem taką rysować, ale być może na przykład Może czymś takim. To będzie dosyć ciekawe. Ok, i niezbyt mocno naciskając, jestem w stanie takim bokiem ołówka też jakby zacieniować dużą część swojego rysunku. Jakby są chyba dwie szkoły, które mówią, że albo na bryle najlepiej, gdy nie zostanie żaden cień i zupełnie ją rozmarzemy i wycieniujemy. Mi się wydaje, że to jest dosyć nudne, chyba że jesteśmy perfekcjonistami i uczymy się jakichś przedmiotów technicznych, więc potrzebujemy mieć naprawdę mocno to wszystko wycieniowane. Mi się wydaje, że takie delikatne rysowanie i zostawienie takiego minimalnego śladu pędzla też jest bardzo atrakcyjne. Tak, żeby ktoś, kto patrzy, przypatruje się naszemu rysunkowi z bliska, też zobaczył coś tam ciekawego. Takie rysunki można też równie dobrze wykonywać pastelą suchą, która bardzo fajnie się rozmazuje i można ją wtedy rozwodnić. To pokażę w innym filmiku, ale w takim, którym już rysuję na żywo. I o co chodzi z tymi punktami światła, że tak dużo jest zarysowane? Tutaj sobie wybrałam, że najmocniejszym jest ten punkt i tutaj zostawiłam celowo te takie jasne obrysy, troszeczkę mocniejszą linię, która obwodzi tą kulę, ponieważ chciałam zaznaczyć, że to jest rysunek geometryczny, a nie taki typowy rysunek martwej natury. I te wszystkie jasne światła, które tutaj celowo zostawiłam, mają mi tam sprawiać takie trójwymiarowe wrażenie tej bryły. I tutaj również zostawię część, tylko że muszę wybrać najmocniejsze światło i to wtedy będzie to tutaj na górze. I muszę wybrać, która z tych świateł jest najbardziej intensywna. Że najbardziej intensywne jest to, także tutaj musi być tylko troszkę jaśniej. No i dzięki temu mam takie bardzo, bardzo delikatne przejścia. Ten rysunek nie męczy oka. Mózg dostaje informację, w które miejsce ma patrzeć najpierw. Więc jakaś ładna.
Takie przedmioty można sobie spokojnie ustawić w domu. Mogą to być również szklanki bądź różnego rodzaju prostokątne i kwadratowe wazoniki. I wtedy zabawa zaczyna się pojawiać w momencie, kiedy chcemy rysować to, co przez te szklanki prześwituje. I mając taki rysunek, widzę, że powiedzmy jest dobrze skomponowany. Oczywiście mogłabym spędzić więcej czasu nad tym, żeby go tutaj wyrysować, ale jako taki trening on jest wystarczający, żeby zrozumieć te podstawy zasad brył. Także jeśli macie pytania, to proszę napiszcie je w komentarzach. Jeśli któraś z tych części jest jeszcze dla Was niezrozumiała, to też dajcie znać, żebym mogła ją wyjaśnić w kolejnym materiale. I dziękuję i do następnego.